<laughs> Już nie mogłem usiedzieć w chacie, kurczę. I tak dzisiaj sobie po-, połazić chciałem. No i widzę pierwszą zdobycz na rok dwa tysiące dwudziesty drugi i to chyba świeża sztuka. Piękny paruch. No coś pięknego. Bardzo mocny kozioł. Leży druga zdobycz, ale kurczę, to szpicer jakiś. Już długie lata tu leży i coś go przyciągło chyba. Dziki albo lisy. Jakiś szczępek czaszki. No widzę parostka. O! Boże, to nawet para. Tu jest jeden, tu jest drugi. He, kurczę. Ale śliczności. Czy to jest tegoroczny? Tak, to z jesieni. Tylko że tu mokro. Tak świeżutko nie wyglądają, ale parunia. Tu jaka śliczność druga. <laughs> Kurczę. No mogą być nawet nie z jesieni, chyba że bardzo wcześnie zrzucił. Chociaż jeszcze ta błonka taka szczątkowo jest. Latem to już by robaczki to zjadły. To raczej z jesieni będzie. Ale wcześnie zrzucone. Jest parunia. A dojrzałem tego pierwszego, myślałem, że do pary będzie. Do tej śliczności. Ja go tu mam w kieszeni. O, myślałem, że do tego będzie. Ten ma przepiękną różę. No róża chyba ze dwa centymetry wysokości. No i śliczniejszy.
No niemożliwe, mam następnego parostka świeżego. O, tu nawet sierść od tego czarny. O, ten to piękne odnogi ma. Ten to widać świeżutki. <laughs> Kurczę, no jeszcze chyba tak mi się nie trafiło, żebym znalazł tyle świeżych za jednym wyjściem, a to jeszcze może nie koniec. Zaraz to te skarby pokażę wszystkie razem. To jest ten od tej pary. Muszę powyciągać z kieszeni. Trochę je opłukałem, bo w błocie tak trochę były. To jest ta parunia. I ten mój piękny, od którego się zaczęło to szczęście. No to najpiękniejszy. No niesamowitą różę ma. Piękną różę. Dosłownie róża na dwa centymetry. O, spójrzcie, jaka ta róża jest. A jaka ta. No. No coś niesamowitego. Leży tyczunia od pary. Parostek. I spójrzcie, zdążyłem tylko do kieszeni włożyć <laughs> te parostki. Kurczę, zrobiłem dwa metry i leży. Raczej do pary. Zaraz, zaraz powyciągam je. Tu może nie będzie ich tak widać dobrze. Weźmiemy tu. Troszkę odgarniemy. Ta śliczność. No i z powrotem muszę wyciągać z kieszeni. I ta śliczność. No, para. Para bez niczego.
O Boże. To już dwie pary. Tak, to ja chyba jeszcze w życiu parostków nie zbierałem, chociaż w tym roku się wybrałem tak, aby połazić. A tu się okazało, kurczę, że to żniwa na parostki, no niesamowite. Trzy koziołki. Świeżutka, świeżutka. No to jak umyłem, to jeszcze widać resztę błonki. I świeżutka sztuka. <laughs> Gdzie stary parostek leży? Zawisł tu. Staruszek. O, ale on tu widzę, że nie był. On był przeciągnięty, bo tu jest odrobinę mchu. A tu mchu tak nigdzie nie widzę. Coś go tu przytargało. Ale staruszek, no. Się trafił. No te mam w kieszeni, ale nie będę wyciągał. Może jeszcze coś się trafi. To wszystkie na koniec pokażę. <laughs> Kurczę. Gdzieś myślałem, że ogryzany świeżo. Ale gdzieś coś go przytargało. <laughs> No Boże drogi. Jest chyba świeży. Boże drogi, co to za szczęście. O, nie jest świeży. Stary. Stary, a tak pięknie zachowany, że aż myślałem, że świeży. <laughs> Kurczę, no. Toż to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ósma sztuka. No naprawdę piękne. Coś takiego, ja tam za parostkami nie chodzę. Ale już kurczę w jednej kieszeni <laughs> się nie mieszczą.
No Boże drogi. Leży jeszcze jeden staruszek. <laughs> Kurde. Starowinka już. Już ten to spędził trochę lat w lesie. No, na razie nie będę pokazywał wszystkich. Może jeszcze coś się <laughs> trafi. A jak nie, to już jak będę szedł do samochodu, to pokażę. No coś takiego. Ja nigdy w życiu tak parostków nie zbierałem. Tu go coś gryzło. No już jestem dwieście metrów od samochodu, to raczej już nic nie trafię. <laughs> Kurczę, chciałem pokazać je na koniec. O, ten mój szczęśliwy pierwszy. To on to szczęście, kurczę, całe jakby zaprogramował. To jest ta następna pareczka. To jest ta następna pareczka. No a na koniec same staruszki się trafiły. Ten był pierwszy stary, ten był drugi stary i na końcu ten staruszek się trafił. A tego szpitera nawet nie będę pokazywał, bo tu trochę obraz popsuje. <laughs> Także dziewięć zdobyczy wpadło. No coś niesamowitego. To jest mój najlepszy wypad. Choć za parostkami nie chodzę, ale kurczę, nawet ochoty nabrałem jak, <laughs> jak na te zrzuty jelenia. Dwie pareczki się trafiły. Szkoda, że do tego pierwszego nie ma. On jest najpiękniejszy. No i warto było wyskoczyć. Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi pięknie rozpoczęty.
No Boże miły. Jeszcze jeden staruszek się trafił. <laughs> Kurde. Jeszcze jeden staruszek. No ten tu też leży już trochę.